Cześć, dzień dobry, Michał z tej strony. Świat schowany pod powierzchnią wody to niesamowite miejsce skrywające wiele tajemnic, a możliwość nagrywania w takich warunkach to nie tylko świetna zabawa, ale i pamiątka, do której będziemy często wracać, czy to w chłodniejsze miesiące, czy to planując kolejną podwodną przygodę. Dlatego w dzisiejszym materiale dowiesz się wszystkiego, co robić, jak się przygotować i na co zwrócić uwagę, aby filmowanie było proste i przyjemne. Możliwość nagrywania filmów w 360 stopniach to niesamowita technologia, a zabieranie takiej kamery do wody to świetny pomysł. Jednak woda to trudne środowisko i rządzi się swoimi prawami. Dlatego do nagrywania będziemy potrzebować dodatkowego akcesorium, którym jest etui do nurkowania. Co prawda kamera jest wodoszczelna do głębokości 12 metrów i daje możliwość nagrywania bez jakiejkolwiek obudowy, ale zostaniemy ograniczeni do nagrywania wyłącznie jedną soczewką, niczym w tradycyjnej kamerze sportowej, ponieważ zakrzywienia obrazu powodowane przez wodę nie pozwolą na bezproblemowe łączenie obrazu z dwóch soczewek. Dlatego, aby wykorzystać pełen potencjał naszej kamery, należy zakupić niewidzialne etui do nurkowania, które jest dostępne w dwóch wariantach. Jednym z nich jest omawiany dziś model o nazwie Invisible Dive Case w cenie 120 euro oraz nowsza wersja, która swoją premierę miała kilkanaście dni temu, o nazwie Invisible Dive Case Pro i została wyceniona na około 140 euro. Cały zestaw przychodzi w dużym pudełku, ponieważ nasza obudowa jest w kształcie kuli i jest sporych rozmiarów, a waga samego akcesorium wynosi 200 gramów. W środku dodatkowo znajdziemy 6 zestawów wkładek, które zapobiegają parowaniu dzięki wchłanianiu wilgoci, specjalny adapter, który różni się od klasycznego tym, że nie pozwala na przechylanie obudowy podczas pływania, śruba też różni się od klasycznej, miejsce jej mocowania jest w pełni wypełnione plastikiem, jest jeszcze bloczek obciążający oraz torba ochronna do przenoszenia całej obudowy. Zapinana od góry, a od dołu posiada niewielki otwór, przez który możemy przełożyć kijek, dzięki czemu z gotowym zestawem, na przykład przygotowanym już w domu, możemy udać się na plażę. Niewątpliwą zaletą jest również niewielkie mocowanie na rzep, pozwalające na przyczepienie do szelek lub innego paska w plecaku. Nasze niewielkie etui do nurkowania wykonane jest z bardzo dobrej jakości materiałów, a dodatkowo okulary są pokryte warstwą ochronną, co z pewnością usprawiedliwia dość wysoką cenę. Całość jest dobrze zabezpieczona przed uszkodzeniami, ale nie jest niezniszczalna i o ile w normalnym użytkowaniu będzie służyć nam naprawdę długo, bo ziarenka piasku w wodzie nie robią na niej wrażenia, tak pływając blisko skał lub w płytszej wodzie musicie się bardziej pilnować, ponieważ głębokie zarysowania sprawią, że etui stanie się bezużyteczne.
Na każdą ze stron przypadają po dwa zapięcia, a do sterowania kamerą służą nam dwa mechaniczne przyciski na boku z bardzo przyjemnym i płynnym naciskiem. Z drugiej strony znajduje się wygrawerowane logo z modelem kamery oraz nazwą etui. Niby detal, ale bardzo fajny. Od spodu znajduje się mocowanie do kijka oraz otwory na smycz, której niestety nie znajdziemy w zestawie. Mechanizm otwierania jest solidny i opiera się na jednym metalowym pręciku, który z czasem zaczyna wydawać skrzypiący dźwięk. Przed umieszczeniem kamery w środku należy umieścić wkładki przeciw zaparowaniu w specjalnie przygotowanych do tego miejscach. Niestety, ale z jakiegoś powodu wkładki, które znajdziemy w zestawie, wykonane są z bardzo kruchego materiału i potrafią się sypać, przez co niewielkie drobinki mogą wpaść do środka. Można się ich pozbyć, obracając obudowę lub użyć mikrofibry lub innego miękkiego materiału, który wewnątrz nie pozostawi śladów, które mogłyby być później widoczne na nagraniu, a tego byśmy nie chcieli. Zanim umieścimy kamerę w dzisiaj omawianej obudowie, należy włączyć tryb do nurkowania w menu, ale tylko w wersji podstawowej naszego etui. Jeśli posiadacie wersję Pro, stanie się to automatycznie. Aby tego dokonać, wysuwamy zakładkę z góry, następnie w prawo i klikamy w akcesoria oraz kafelek walizka nurkowa, a następnie włącz teraz. W tym miejscu możemy również wybrać, czy chcemy pod wodą przełączać między standardowymi trybami, czy wybrać nasze własne. Dla przypomnienia, własne tryby tworzy się poprzez wysunięcie zakładki z góry ekranu, następnie w prawo i klikamy w ustawienia wstępne. Kiedy już wszystko mamy ustawione, umieszczamy kamerę w środku oraz zamykamy wszystkie cztery zatrzaski. Teraz kamera jest gotowa do działania, a za sterowanie odpowiadają dwa przyciski, co z wiadomych względów mocno ogranicza możliwości. A co właściwie ustawić, kiedy zabieramy kamerę do wody? Zaczynając od ustawień obrazu, upewniamy się, że kamera rejestruje obraz w kodeku H.265. Bitrate jest ustawiony na wysoki, natomiast ostrość obrazu jest ustawiona na poziomie niskim lub średnim. Ustawienie wysoki może źle wyglądać pod wodą poprzez niechciane artefakty na obrazie. Jeśli chcemy uzyskać najlepszą jakość obrazu, to wybieramy rozdzielczość 8K oraz ilość klatek dostosowaną do naszego filmu. Niestety, w tej rozdzielczości kamera nie pozwala na nagrywanie w wysokim klatkażu, więc zostajemy pozbawieni możliwości robienia ujęć w zwolnionym tempie. A wbrew pozorom pod wodą wiele rzeczy dzieje się naprawdę szybko, więc jeśli zależy nam na slow motion, to musimy zmienić rozdzielczość na 5,7K, co pozwoli nam na ustawienie większej liczby klatek, np. 50 lub 60.
Kosztem jakości obrazu oczywiście. Ja wybieram jakość 8K i 25 klatek, ponieważ niższy klatkaż ma jeszcze jedną zaletę, którą jest dłuższy czas na łapanie światła w każdej klatce, a tego, jak wiemy, pod wodą jest zawsze za mało. Opcja Adaptive Tone jest pomocna w ustawieniu odpowiedniej jasności oraz kolorów podczas wybranej sceny i usprawnia pracę w edycji materiału. Jeśli chcecie, aby algorytm robił to za Was, to warto ją włączyć. Następnie przechodzimy do kolejnych ustawień i tu parametr EV ustawiamy na minusową wartość 0,3, co powinno być wystarczające w słoneczny dzień i zapewnić idealną grę światła i cieni. Balans bieli, czyli parametr WB, zostawiamy na auto. Natomiast jeśli opcja Adaptive Tone nie będzie przez nas używana, to w ustawieniach profilu wybieramy standardowy, jeśli chcemy, aby kamera sama dobrała kolory, lub tryb płaski, jeśli chcemy mieć większą kontrolę nad obrazem. Parametr EV również na minusową wartość 0,3 oraz ustawienia balansu bieli na tryb automatyczny. Jeśli jesteś ciekaw moich ustawień, to wyglądają następująco. Rozdzielczość 8K i 25 klatek, Adaptive Tone wyłączony, profil kolorów płaski, parametr EV na minusową wartość 0,3, a balans bieli na auto. Teraz tak przygotowaną kamerę możemy już zabrać do wody, ale warto zatrzymać się jeszcze na chwilę i porozmawiać o kilku kluczowych elementach. Aby uzyskać fajne ujęcia, potrzebny nam będzie przynajmniej metrowy kijek, poprawnie zamontowane etui do nurkowania oraz bloczek obciążający. A co z pływającym kijkiem? Po pierwsze, jest za krótki, a po drugie, nie jest potrzebny, ponieważ kulista obudowa zapewnia możliwość unoszenia się na wodzie całego zestawu, co sprawia, że jeśli kamera na przykład nam wypadnie z ręki, to nie utonie, ale co lepsze, to również sami możemy ją pozostawić w takiej pozycji i nagrywać samych siebie. A bloczek obciążający, o którym wspominałem, pozwala na lepszy balans całego zestawu. Montując kijek do naszego etui, musimy pamiętać o użyciu mocowania, które znajduje się w zestawie, ponieważ jest ono zaprojektowane w taki sposób, że nie pozwala na przesunięcie się obudowy podczas pływania, co zapewnia bezproblemowe usunięcie kijka z finalnej wersji filmu. Skoro już jesteśmy przy edycji, to niezależnie od trybu, w jakim nagrywacie, opcja AquaVision 3.0, która dostępna jest w aplikacji mobilnej oraz w programie Studio, jest fenomenalnym narzędziem do uzyskania właściwych kolorów wody na naszym nagraniu. 4 gotowe profile oraz suwak odpowiedzialny za ich intensywność dają sporo możliwości. Zresztą w każdym prezentowanym dziś ujęciu korzystałem z tej opcji, więc wyniki widoczne są na obrazie. Kilka porad na koniec. Sterowanie kamerą. Przycisk zasilania. Krótkie naciśnięcie, włączenie kamery. Długie, wyłączenie kamery.
Kiedy kamera jest włączona, to jednym kliknięciem robimy podgląd aktualnie używanego trybu, a kolejnym wciśnięciem możemy je przełączać. Natomiast podczas nagrywania jedno kliknięcie wyłącza i włącza ekran. Przycisk Q. Kiedy kamera jest włączona, przycisk Q odpowiada za włączenie i zakończenie nagrywania. Kiedy kamera jest wyłączona, jedno krótkie wciśnięcie pozwala na rozpoczęcie szybkiego nagrywania. Kiedy ekran jest wyłączony lub jest w trybie podglądu, jedno krótkie naciśnięcie rozpoczyna nagrywanie, a podwójne naciśnięcie przełącza między trybem przedni-tylny w trybie pojedynczej soczewki i między widokiem przednim-tylnym w trybie 360. Podczas zmiany trybu przyciskiem zasilania, wciskając Q, zyskujemy szybki powrót do podglądu. Natomiast wciskając przycisk Q podwójnie, przełączamy między trybem pojedynczej soczewki a trybem widoku w 360 stopniach. Po skończonym nagrywaniu etui należy wypłukać w słodkiej wodzie, aby zapobiec tworzeniu się niewielkich kryształków soli, które mogą mieć wpływ na rozszczelnienie się naszego akcesorium. Jeśli będąc na plaży nie mieliśmy wystarczającej ilości słodkiej wody, to po powrocie do domu niezwłocznie należy umieścić, co najważniejsze, nieotwierane etui w letniej, niegorącej wodzie na kilka minut, a następnie strumieniem letniej wody wypłukać wszystkie zagłębienia. Całość pozostawić do wyschnięcia lub wytrzeć mikrofibrą. Do czyszczenia nie używać żadnej chemii ani produktów na bazie alkoholu. Przed kolejnym użyciem skontrolować stan uszczelki, czy nie ma uszkodzeń lub niepożądanych obiektów, takich jak ziarenka piasku lub innych zabrudzeń. I to wszystko w dzisiejszym materiale. Jeśli macie jakieś pytania, to sekcja komentarzy należy do Was, a ja dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, hej!